Pilne! W nocy z soboty na niedzielę Stany Zjednoczone przeprowadziły atak na irańskie instalacje nuklearne. Rynek jeszcze nie zdążył zareagować, ale co to oznacza dla cen ropy, złota i naszych portfeli akcyjnych w tym tygodniu? Zaczynamy analizę na gorąco. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Mamy poniedziałek dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A ten tydzień, kalendarzowy tydzień dwudziesty szósty, zaczynamy od informacji, która bez wątpliwości zdominuje rynki finansowe na całym świecie. Atak U S A na Iran. Co wiemy? Administracja prezydenta Donalda Trumpa potwierdziła przeprowadzenie nocnych ataków na irańskie obiekty nuklearne. Na razie oficjalna reakcja Iranu jest głównie werbalna, a sygnały wojskowe są niejednoznaczne. Kluczowe w najbliższych dniach będzie, czy dojdzie do eskalacji konfliktu i co stanie się z cieśniną Ormuz. Jej ewentualna blokada przez Iran byłaby katastrofalna dla globalnego handlu ropą i oznaczałaby eksplozję jej cen. Jak rynki zachowały się, zanim doszło do ataku? Zanim przejdziemy do prognoz, spójrzmy, jak wyglądała sytuacja na rynkach w zeszłym tygodniu, czyli w kalendarzowym tygodniu dwudziestym piątym, kiedy napięcie już rosło. Indeks strachu V I X zamknął tydzień na poziomie dwudziestu i sześćdziesięciu dwóch setnych punktu, co oznacza spadek o prawie jeden procent w skali tygodnia. To może sygnalizować względną odporność rynku na narastające napięcie, ale jednocześnie poziom powyżej dwudziestu punktów świadczy o podwyższonej niepewności. Krzywa terminowa V I X pozostawała w strukturze contango, co zwykle jest sygnałem byczym, sugerującym, że rynek nie oczekuje masowej eskalacji w krótkim terminie. Wyniki indeksów U S A w Stanach Zjednoczonych tydzień zakończył się na plusie. S i P pięćset zyskał sześćdziesiąt pięć setnych procent, a co ważne, lepiej radził sobie małe i średnie spółki. Russell dwa tysiące wzrósł aż o jeden i jedenaście setnych procenta. Indeks spółek a o równej wadze R S P również na plusie, Nasdaq sto praktycznie bez zmian. To pokazuje, że siła rynku była szeroka, a nie oparta tylko na mega technologicznych spółkach. Europa była słabsza. DAX stracił siedem dziesiątych procenta, Eurostoxx pięćdziesiąt ponad jeden procent. W Azji Nikkei i indeks Sensex na plusie, ale chiński Hang Seng mocno w dół. Globalny M S C I World stracił jeden i dwie dziesiąte procenta.
Wśród sektorów U S A najlepiej radziła sobie energia, plus jeden i siedemdziesiąt pięć setnych procent, co było już reakcją na rosnącą cenę ropy. Technologia neutralnie, a mocno trafił sektor ochrony zdrowia, minus trzy i czterdzieści sześć setnych procent, być może przez rotację kapitału. Co dalej? Potencjalne scenariusze w tym tygodniu. Ropa naftowa to teraz główny punkt obserwacji. W zeszłym tygodniu W T I zyskał ponad jeden procent, zbliżając się do cztero i pół miesięcznych maksimów. Atak na Iran z pewnością podbije jej cenę na otwarciu. Pytanie, jak wysoko i na jak długo. Wszystko zależy od reakcji Iranu i sytuacji w cieśninie Ormuz. Złoto, co ciekawe, w zeszłym tygodniu traciło prawie dwa procent, mimo narastającego ryzyka geopolitycznego. To może być efekt realizacji zysków na wcześniejszych wzrostach lub siły dolara. W obliczu ataku popyt na złoto jako bezpieczna przystań powinna jednak wzrosnąć. Obligacje amerykańskie. Rentowność dziesięcioletnich i trzydziestoletnich obligacji lekko spadła w ostatnim tygodniu, co sugeruje ucieczkę do bezpieczeństwa. Ten trend prawdopodobnie się nasili. Dolar. Dolar umocnił się w zeszłym tygodniu, a euro do dolara lekko straciło. W sytuacji kryzysowej dolar często zyskuje jako globalna waluta rezerwowa. Bitcoin konsolidował się powyżej stu tysięcy dolarów, tracąc niecałe dwa procent w tygodniu. Jego reakcja na kryzys będzie bardzo ciekawa. Czy zadziała jako cyfrowe złoto? Krótko nawet spadł poniżej stu tysięcy dolarów, ale znów się odbił. Poza geopolityką w tym tygodniu mamy też ważne dane makro z U S A dotyczące P M I, dane z rynku nieruchomości, wystąpienie Jerome'a Powella, wtorek i środa oraz kluczowe wskaźniki inflacji P C E w piątek. Te dane, zwłaszcza P C I i komentarz Powella, mogą mocno wpłynąć na oczekiwania co do polityki Fed. Co z WIG dwadzieścia? Kluczowy poziom do obserwacji. A wracając jeszcze na chwilę na nasze podwórko. WIG dwadzieścia utrzymuje się na razie nad ważnym wsparciem w okolicach dwóch tysięcy siedmiuset punktów. Jeśli ten poziom zostanie w tym tygodniu trwale przełamany w dół, co jest możliwe ze względu na niepewność związaną z sytuacją w Iranie, to najprawdopodobniej zobaczymy znacznie głębsze spadki i wejdziemy w wyraźny trend spadkowy.
Wy, oglądając to wieczorem, będziecie już mogli sprawdzić, jak rynek zachował się dziś na zamknięciu. Ja w tym momencie mogę tylko prognozować, ale ten poziom dwa tysiące siedemset punktów jest absolutnie kluczowy do obserwacji. Jak widzicie, tydzień zapowiada się niezwykle gorący i nieprzewidywalny. Jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi analizami i tym, jak te wydarzenia wpływają na rynki, koniecznie zasubskrybujcie kanał Inteligentne Handlowanie i kliknijcie dzwoneczek. Nie przegapicie kolejnych aktualizacji. Podsumowując, zeszły tydzień pokazał odporność rynków amerykańskich, ale atak U S A na Iran całkowicie zmienia obraz sytuacji na początku tygodnia dwudziestego szóstego. Należy spodziewać się wzrostu zmienności V I X i silnej reakcji na rynku ropy. W takiej sytuacji rozsądne może być taktyczne zwiększenie ekspozycji na sektorze defensywne, energię, być może złoto oraz ogólną ostrożność. Kluczowe będą najbliższe godziny i dni, reakcja Iranu i sytuacja w cieśninie Ormuz. Pamiętajcie, ta analiza jest oparta na informacjach dostępnych w poniedziałek rano, przed otwarciem handlu w Europie i Ameryce i ma charakter wyłącznie informacyjny. Inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem. Dziękuję za Waszą uwagę. Miejmy nadzieję, że sytuacja geopolityczna szybko się uspokoi. Życzę Wam mimo wszystkiego udanego i w miarę spokojnego tygodnia handlowego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.